Nowa informacja. W piątkowy poranek 14 kwietnia doszło do śmiertelnego wypadku w miejscowości Smoszew w gminie Krotoszyn. Nie żyje 26-letni mężczyzna. Służby zgłoszenie o zdarzeniu otrzymały o 8:15. Z bardzo wstępnych ustaleń wynika, że doszło do czołowego zderzenia samochodu osobowego marki Citroen oraz pojazdu ciężarowego. Pojazdami podróżowały dwie osoby. Kierowca samochodu ciężarowego nie uskarżał się na dolegliwości bólowe i po przebadaniu przez personel medyczny pozostał na miejscu zdarzenia. Natomiast drugi kierowca znajdował się nieprzytomny wewnątrz pojazdu. Strażacy zabezpieczyli miejsce zdarzenia i przy wykorzystaniu narzędzi hydraulicznych przystąpili do wykonywania dostępu do kierowcy osobówki. Mężczyznę ewakuowano na noszach typu deska na zewnątrz. Niestety na skutek poniesionych obrażeń osoba poniosła śmierć na miejscu. Ofiara wypadku to 26-letni mężczyzna, mieszkaniec powiatu krotoszyńskiego. Na miejscu trwają czynności zmierzające do ustalenia przyczyny tragicznego zdarzenia. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.